Jest środa, godzina 17, czas na Wieści Flash. Anita Mańska, witam, zapraszam. A zaczynamy od informacji z powiatu. Jutro sądny dzień dla Mariana Tokarskiego. Radni Rady Powiatu w tajnym głosowaniu podejmą decyzję o jego być albo nie być na stanowisku starosty. 11 lutego o godzinie 16 w sali konferencyjnej Starostwa Powiatowego rozpocznie się sesja nadzwyczajna.
Wniosek o odwołanie ze stanowiska Mariana Tokarskiego leży na biurku przewodniczącego Rady od kilku tygodni. Radni klubu PiS złożyli go 31 grudnia ubiegłego roku. Pod wnioskiem podpisało się również trzech radnych Polskiego Stronnictwa Ludowego. Kazimierz Paterak podczas ostatniej sesji musiał się tłumaczyć, dlaczego do tej pory wniosek o odwołanie starosty nie został przedstawiony na forum i nie ma nad nim dyskusji. Pytał o to m.in. radny Henryk Paska. Zdaniem przewodniczącego Rady Powiatu dyskusja będzie możliwa dopiero, gdy klub PSL porozumie się i uzgodni stanowisko we własnym gronie. Tak mówił kilka dni temu. Do takiego porozumienia nie doszło, to już wiemy, dlatego zgodnie z zapowiedzią zwołana została nadzwyczajna sesja Rady Powiatu. We czwartek, 11 lutego, radni powiatu podejmą decyzję co do przyszłości Mariana Tokarskiego. Odwołanie starosty następuje większością co najmniej 3/5 głosów ustawowego składu Rady w tajnym głosowaniu. Przypominamy, że Marian Tokarski sprawuje funkcję starosty biłgorajskiego drugą kolejną kadencję. Wcześniej był wicestarostą i wieloletnim etatowym członkiem zarządu.
Wyniki głosowania znane będą już jutro wieczorem, za to od niedzieli znamy nazwiska wyróżnionych w kulturze i sporcie. Po raz czwarty bowiem w Biłgoraju podsumowano miniony rok w sporcie i kulturze. W niedzielę podczas uroczystej gali przyznano wyróżnienia i nagrody osobom zaangażowanym w tworzenie biłgorajskiej kultury. Przyznano też nagrody działaczom sportowym i trenerom. Wyłoniono najlepszą dziesiątkę sportowców. Teraz zapraszam na relację z części gali, która dotyczyła kultury, a o wyróżnionych w biłgorajskim sporcie powiemy w magazynie sportowym, który tuż po wieściach Flash.
2015 rok był ważny dla Biłgoraja pod względem wydarzeń kulturalnych. Warto wspomnieć chociażby o czterech premierach teatralnych, jakie wystawiono na scenie Biłgorajskiego Centrum Kultury. Obchodziliśmy w ten sposób 250-lecie powstania teatru publicznego. To także wiele innych działań i przedsięwzięć, a osoby zaangażowane w ich tworzenie zostały uhonorowane nagrodami i podziękowaniami podczas niedzielnej gali. To m.in. nagrody dla młodych artystów Roxany Kniaziowskiej, Marii Graszy i Marcina Gorczycy, także Kingi Dziduch. Oni też mieli szansę zaprezentować swój talent wokalny czy taneczny podczas niedzielnej gali.
Ty na wszystko znajdziesz sposób, mówiąc prościej, Umiesz żyć, a ja już nie chcę kusić losu, wolę własną drogą iść. Jak na lotni zawieszony, płynę hen w dalekie strony i przed ludźmi jak najdalej uciec chcę. Myślałam wtedy, że nie ma na co czekać. Czas szybko mija, a życie jedno jest. To nie był łatwy gest. Mówili, że uciekam z biletem w dłoni w jedną stronę rejs.
Renata Socha, dyrektorka Młodzieżowego Domu Kultury, którego podopieczni, wokalistka, tancerze, też redakcja Młodzieżowej Telewizji na Fali i zespołu tańca ludowego Tanew zostali nagrodzeni, mówiła, to dla nich, dla tych wszystkich młodych ludzi bardzo ważny moment.
Cieszymy się, że są takie imprezy organizowane, czy to przez pana starostę, czy to przez pana burmistrza i wtedy możemy przedstawić mieszkańcom Biłgoraja tych młodych ludzi, w naszym przypadku, w przypadku Młodzieżowego Domu Kultury, młodych amatorów, którzy rozpoczynają swoją przygodę z prawdziwą sceną i już odnoszą ogromne sukcesy. Na pewno się cieszą, na pewno są wdzięczni za to, że zostali docenieni.
Wśród wyróżnionych twórców kultury znaleźli się również wolontariusze, recytatorzy, organizatorzy imprez, muzycy, także aktorzy, amatorzy. Wśród nich Andrzej Mazurek. W 2015 roku oglądaliśmy go na scenie Biłgorajskiego Centrum Kultury w dwóch spektaklach. Mówi, granie to dla mnie wielka pasja.
Jest to tylko i wyłącznie pasja i wiadomo, że pasja zawsze jest i zostanie i bez względu na jakiekolwiek nagrody, zresztą nigdy się nie spodziewałem żadnych nagród, zaczynając oczywiście pracę w teatrze, naprawdę nigdy się nie spodziewałem, że... A to, że jestem doceniony, że publiczność jakoś tam no, toleruje moje <laughs> wystąpienia na scenie, to mnie to bardzo cieszy. I no, nudna praca ma jakieś tam efekty Przyniosła.
Powołana przez burmistrza kapituła przyznała nagrody także m.in. zespołom muzyków orkiestry Dętej imienia Czesława Nizio i chórowi męskiemu Ziemi Biłgorajskiej. Nagrody otrzymał także jeden z najstarszych jego członków, Przemysław Kłosek. Śpiewa w chórze od początku jego istnienia, czyli od 55 lat.
Kiedyś to nie było telewizji, nie było niczego. Człowiek zaczął chodzić z przyjemności. Lubiłem to, śpiewałem w chórze jeszcze w Wosiankarni, bo to pierwsze zespoły były w Biłgoraju. Zespoły taneczne, chóralne i stamtąd, jak przyszedł pan Polna do Biłgoraja, chodziłem do chóru kościelnego, a potem jak założył tutaj przy Domu Kultury chór, automatycznie przerzucił nas z chóru kościelnego do tego chóru przy Domu Kultury. I od tamtego czasu już człowiek tak się, jak mówią, pamięta tam. <laughs>
A ta nagroda, wyróżnienie, no jakie to ma znaczenie dla pana? Jaki to
Proszę panią, to jest, no, że tak powiem, to jest bardzo przyjemnie, że ktoś docenił pracę przez tyle lat śpiewania. To jest 2 razy w tygodniu, po 2 godziny czasu, to jednak tych godzin trochę się nazbiera i to jest bardzo miłe i przyjemne wyróżnienie za taką społeczną, długą pracę.
Za tę pracę podczas gali podsumowania kultury w 2015 roku nagrody otrzymali także Zespół Artystyczny Retrospekcje, Teatr Poezji i Piosenki BCK, Grupa Folklorystyczna Pokolenia, którą prowadzi Anna Iskra. Tancerze z tej grupy zaprezentowali swoje umiejętności na scenie.
Macha graj, panie wesoły!
Mirosław Tujak, przewodniczący Komisji Kultury i Oświaty Rady Miasta, podczas gali ze sceny dziękował wszystkim twórcom kultury.
Gratuluję za osiągnięte sukcesy i za tę pracę, którą przekazaliście dla dobra całego naszego miasta. Proszę Państwa, chciałbym ze szczególnym naciskiem złożyć podziękowania za to, że tak wspaniale cieszycie nasze oczy i uszy.
Nagrody i wyróżnienia dla artystów, twórców kultury przyznawane są od 4 lat. To podziękowania samorządu miejskiego za pracę na rzecz lokalnej kultury, też promowanie jej za granicami województwa czy kraju.
Jestem dumny i ostatnio właśnie będąc z wizytą w naszym mieście partnerskim Crailsheim, byliśmy z grupą Pokolenia, która zrobiła furorę, była wspaniale odebrana przez Niemców. Także cały repertuar i tańce polskie i żydowskie naprawdę spotkały się ze wspaniałym przyjęciem ze strony niemieckiej. Także jestem dumny z działaczy sportowych, działaczy kulturalnych z tego, co się dzieje w Biłgoraju.
Jeszcze raz przypomnę, że o wyróżnionych sportowcach, trenerach i działaczach sportowych powiemy już za chwilę w magazynie sportowym, a teraz w wieściach Flash informacja o balu. W połowie stycznia w zajeździe Nadrzecze zorganizowano pierwszy charytatywny bal młodych diecezji zamojsko-lubaczowskiej Błogosławieni Roztańczeni 2016. Bal był okazją, by wesprzeć wyjazd młodych ludzi na Światowe Dni Młodzieży do Krakowa, a podczas zabawy karnawałowej zgromadziło się 250 osób zrzeszonych w Katolickim Stowarzyszeniu Młodzieży.
Pierwszy charytatywny bal młodych diecezji zamojsko-lubaczowskiej był skierowany do młodzieży w wieku od 15 do 30 lat. Zabawa rozpoczęła się od części oficjalnej, którą poprowadzili wolontariusze Światowych Dni Młodzieży. Zebranych witał także ksiądz Stanisław Książek, asystent diecezjalny Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży, który mówił, że organizacja tego balu to integracja młodych z różnych ruchów i stowarzyszeń katolickich diecezji, ale także zbiórka środków finansowych na wyjazd młodzieży do Krakowa na lipcowe Światowe Dni Młodzieży.
Witam Was bardzo serdecznie. Za chwilę rozpoczniemy modlitwą. Króciutko się pomodlimy, żeby ta nasza zabawa była udana, piękna, żeby każdy był uśmiechnięty, zadowolony, żebyśmy się pięknie zintegrowali razem ze sobą. Następnie podzielimy się opłatkiem.
Bal w zajeździe Nadrzecze to bezalkoholowa, dobra zabawa przy muzyce, też atrakcje jak konkurs z loteriami, tańce integracyjne czy wybór królowej i króla balu. Pierwszy bal charytatywny został zorganizowany przez KSM Diecezji Zamojsko-Lubaczowskiej i Wolontariat Światowych Dni Młodzieży rejonu Hrubieszów.
Dziś Środa Popielcowa, tradycyjnie kończy ona karnawał i rozpoczyna Wielki Post, czyli czas duchowego przygotowania do Wielkanocy. W Kościele katolickim odprawiana jest tego dnia specjalna liturgia, również na naszej antenie. Dziś rano dla Państwa transmitowaliśmy mszę świętą z Kościoła pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Od tego czasu nie należy się głośno bawić, chodzić do dyskotek czy klubów, ani urządzać wielkich przyjęć, czy gościć na takich. W Środę Popielcową katolików obowiązuje ścisły post, nie je się mięsa ani tłustych potraw, a głównym obrzędem w czasie mszy w kościele jest posypanie głów wiernych popiołem. Zwyczaj ten wywodzi się jeszcze z tradycji judaizmu, kiedy to Żydzi na znak pokuty i wyrażania skruchy za grzechy sypali na głowy popiół. W kościele katolickim oficjalnie do liturgii ceremonię tę wprowadził papież Urban II w XI wieku. Sypiąc popiół, kapłan wypowiadał słowa: z prochu powstałeś i w proch się obrócisz. Ponieważ termin Środy Popielcowej wylicza się na 40 dni roboczych przed Wielkanocą, oznacza to, że Wielkanoc 2016 roku wypada w dniu 27 marca.
A teraz w Wieściach Flash zmieniamy temat, powiemy o seminarium, które odbyło się w Zespole Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących. Partnerstwo w edukacji szkół kształcących w grupie zawodów chemiczno-drzewnych i odzieżowych sposobem na skuteczne zmiany. Pod takim hasłem w poniedziałkowe przedpołudnie w Zespole Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących odbyło się już czwarte seminarium, na które zaprosił lubelski kurator oświaty przedstawicieli wszystkich szkół w naszym regionie. Lubelski kurator oświaty kolejny raz zorganizował seminarium dla szkół zawodowych i placówek kształcących w danych grupach zawodów. Tym razem przedstawiciele szkół spotkali się w Biłgoraju.
W ramach Roku Otwartej Szkoły organizuję 8 takich spotkań i jedno jest w Biłgoraju właśnie w naszej szkole. Ja myślę, że cieszymy się bardzo. To wymagało pracy i zaangażowania wielu osób, grona pedagogicznego całego, za co im dziękuję. Ale dla promocji szkoły warto było i cieszymy się bardzo, że takie przedsięwzięcie jest właśnie u nas.
Młodzież z naszego powiatu może wybierać z szerokiej oferty edukacyjnej, wybierając kształcenie w jednym z 20 zawodów. Tych wykształconych młodych ludzi już mamy na rynku pracy. Problemem pozostaje jej znalezienie.
Szkolnictwo zawodowe zawsze daje gwarancję jednak zdobycia zawodu i wykonywania pracy. Mówi się zresztą od wielu lat, że żeby być takim użytecznym na rynku, trzeba zmieniać profile, trzeba dostosowywać się do potrzeb tego rynku, który jest bardzo dynamiczny i mało stabilny. Kwalifikacje właśnie poszczególne i kursy na poszczególne kwalifikacje dają taką możliwość przekwalifikowania się. Dobrze by było tylko, gdyby one były nieco krótsze. To mówię z doświadczenia osoby, która zajmuje się szkolnictwem zawodowym, bo często taki kurs kwalifikacyjny i tylko kurs, który kojarzy nam się z jakąś krótką formą, na przykład 30-godzinną, obejmuje kształcenie 670 godzin i to jest już bardzo dużo dla osoby, która chciałaby już teraz i natychmiast, zresztą mamy taką młodzież.
Podczas seminarium Barbara Niekraszewicz, prodziekan do spraw studenckich Politechniki Łódzkiej, mówiła, że przemysł włókienniczy i odzieżowy jest na drugim po energetyce miejscu, który dostarcza najwięcej miejsc pracy i pieniędzy do budżetu państwa. Teoretycznie więc powinien być najlepiej dofinansowywany, a niestety nie jest.
My jako wydział dajemy takie możliwości, żeby młodzież dalej się kształciła i dokładnie w ten sposób, żeby się jeszcze bardziej rozwijała, żeby nie pozostała na tym etapie szwaczki czy kogoś, kto tylko umie odszywać, prawda, odszyć, ale żeby wzbogaciła sobie to oprojektowanie, bo tego wymaga teraz pracodawca. My mamy kontakty z zakładami, z producentami i my wiemy, czego oni potrzebują. Firmy przeważnie są Jest ileś firm takich większych, one się rozwijają, ale bardzo dużo jest firm mniejszych, bo to taki przemysł jest, że daje takie możliwości, więc te mniejsze firmy, ja już tu wspominałam, nie często są jakby na etapie rozwoju i nie mają wystarczająco środków, żeby zatrudnić projektanta. Wobec tego no, ten technolog, który pracuje, który ustawia cały proces tam produkcyjny, dobrze jest, jeżeli jest też jakby ma też te kwalifikacje, umiejętności takie też i w projektowaniu, bo jest wtedy bardziej, no, on jest kreatywny przede wszystkim, ale też jest bardziej pożądany na rynku pracy.
O sytuacji na lokalnym rynku pracy z uwzględnieniem zawodów chemiczno-drzewnych i odzieżowych mówiła podczas seminarium dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Biłgoraju. Tego dnia odbyły się również warsztaty dla kadry zarządzającej szkół zawodowych, przedstawicieli pracodawców i instytucji rynku pracy dotyczące modyfikacji podstawy programowej kształcenia w zawodach oraz realizacji kształcenia praktycznego. To wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy na dziś. Już za chwilę magazyn sportowy, a następnie magazyn ligowy. Oczywiście zapraszam na wszystkie nasze programy dostępne na Facebooku. Do zobaczenia.